Cześć, dotarliśmy na targi C E S dwa tysiące dwadzieścia sześć, więc zaczynajmy!
Powiem Wam, że tym razem jest tu naprawdę sporo ludzi, ale nie przyjechaliśmy tu dla ludzi, więc chodźmy obejrzeć nowe urządzenia.
Zacznijmy od Ugreena, który w tym roku wyszedł mocno poza ramy firmy od kabelków. Po pierwsze, wchodzą w smart home z nową marką SynCare. Pokazali wideodzwonki i kamery, a co dla mnie kluczowe, stawiają na lokalne A I. System rozpoznaje twarze i zwierzęta bez wysyłania danych do chmury. Zero abonamentów, pełna prywatność. Dla mnie jako twórcy ciekawszy okazał się jednak ich nowy N A S serii N A S Sync. Dzięki lokalnemu silnikowi A I możesz rozmawiać ze swoimi plikami, szukać konkretnych ujęć wideo, opisując je słownie, a wszystko dzieje się na dysku, nie w internecie.
Co prawda przyjechałem do Las Vegas na targi C E S, ale nie mogłem pozwolić sobie odpuszczenia takiego widoku. Przyjechałem tutaj z Arkiem, natomiast on poszedł biegać. Ja wolę sobie troszkę wolniej, ale samemu. Jest jeszcze fajne, miłe zaskoczenie. Kiedy szukałem informacji o tym, czy uda mi się mieć, e, internet za pośrednictwem usługi eSIM tutaj, gdzie się poruszam, czyli w kanionach, a przynajmniej w tej niższej części, byłem przekonany, że to się nie uda. Natomiast i tak zawierzyłem operatorowi, a właściwie usługodawcy Saily, który oferuje eSIM-ki. I jak dotąd mam tutaj całkiem sensowny zasięg L T E, co bardzo mi pomaga przy nawigowaniu.
Teraz coś dla fanów pracy w terenie i survivalu. Odwiedziłem stoiska Fossibota i S J Cam. Motywem przewodnim była ciemność. To pancerny telefon, który ma najmocniejszą na świecie noktowizję w telefonie, zasięg aż do pięćdziesięciu metrów. Idealnym uzupełnieniem jest nowa kamera S J Cam S J dwadzieścia. Chińczycy zrobili coś, czego brakowało u konkurencji: podwójny obiektyw. Jeden do dnia, drugi ultrajasny, dedykowany do nocy. Kolejne miłe zaskoczenie to Baseus. Do tej pory kojarzyliśmy ich z tanim, poprawnym audio. Na C E S dwa tysiące dwadzieścia sześć zrzucili bombę, oficjalne partnerstwo z Bose. Inżynierowie Bose będą stroić flagowe modele Baseusa. To oznacza, że walka w segmencie jakość-cena wchodzi na zupełnie nowy poziom. Przejdźmy do motoryzacji, bo tu działo się sporo dziwnych rzeczy. Po pierwsze T C L. Nie robią aut, ale robią to, co w nich najważniejsze, czyli ekrany. Pokazali kokpit od słupka do słupka, prawie czterdzieści osiem cali w jednej tafli szkła. Co ciekawe, stawiają na drukowany O L E D. Ta technologia jest tańsza i bardziej elastyczna niż klasyczne panele. A co z Bugatti? Tutaj małe sprostowanie, bo w sieci krąży wiele plotek. Hulajnogi, które widzieliśmy, to nadal współpraca z Bytech. Ewolucja, nie rewolucja. Prawdziwym szokiem było jednak coś innego. Firma Dreame, ta od odkurzaczy, pokazała elektryczne auto, które wygląda, no cóż, Jak Bugatti w wersji sedan. Chińczycy nie biorą jeńców. Więcej nowości z targów C E S znajdziecie na nowej stronie z aktualnościami i recenzjami ze świata nowych technologii. Link w opisie. Wracając do obrazu, miałem na nosie prototypowe okulary od T C L-a. I zaznaczam, to prototyp, demo technologiczne. Ale jeśli tak ma wyglądać V R za dwa lata, to jestem na tak. Ekrany o szalonym zagęszczeniu pikseli, zero efektu siatki, idealna czerń. To, co pokazało tu T C L, pewnie wkrótce trafi też do okularów Mety czy Apple. Na drugim biegunie rozmiaru jest Samsung i jego stutrzydziestocalowy Micro L E D lub jak kto woli Micro R G B. To tak zwany endgame telewizorów. Brak filtrów, czyste diody L E D, jasność wypalająca oczy i nieskończony kontrast. Stojąc przed tym ekranem masz wrażenie, jakbyś patrzył przez okno. Cena pewnie tyle co dom pod Warszawą, ale technologia jest obłędna. Oczywiście Samsung pokazał też rzeczy bliższe ziemi. Freestyle drugiej generacji to teraz w zasadzie przenośna konsola. Możemy odpalić sobie na suficie gry z chmury Xboxa bez konsoli, wystarczy pad i net. Jako gadżet na wyjazdy czy nawet do salki treningowej w garażu super sprawa. I na koniec temat, który na C E S zawsze budzi najwięcej emocji. Roboty. W tym roku nie są to tylko już chwiejące się ciekawostki, ale maszyny, które coraz śmielej wchodzą w nasze życie. Po pierwsze humanoidy. Roboty humanoidalne przestały chodzić, jakby miały pełną pieluchę. Teraz poruszają się płynnie, szybko i co najważniejsze, mają sprawne dłonie. Widziałem na własne oczy, jak robot składał pranie. Oczywiście robi to wolniej niż ja czy wy, ale się nie męczy. Po drugie, roboty psy. To mechaniczne czworonogi, które kojarzycie z Boston Dynamics. Chińskie firmy pokazały modele, które kosztują tyle co dobry laptop, a potrafią pilnować domu, sprawdzać, czy nie zostawiliście włączonego żelazka, a nawet bawić się z prawdziwym psem. Podsumowując robotykę na C E S dwa tysiące dwadzieścia sześć, przestajemy pytać, czy to możliwe, a zaczynamy pytać, ile to kosztuje i dlaczego tak drogo. Spokojnie, ceny spadną szybciej niż myślicie. Mało tego, widziałem też na żywo słynnego składaka na trzy części, umownie nazwanego trifoldem. Po rozłożeniu to gigantyczny tablet, po złożeniu nieco grubszy smartfon. Dla mnie to po prostu marzenie. Mobilne biuro, montaż wideo i analityka w jednym ekranie w kieszeni. Jak widzicie, C E S dwa tysiące dwadzieścia sześć to mieszanka twardej technologii i szalonych wizji. Dajcie znać w komentarzach, co Was najbardziej zaintrygowało. Składany smartfon, stutrzydziestocalowy ekran, czy może jednak wolicie, żeby kierownicę w taksówce trzymał człowiek?